Dobry wieczór, szanowni państwo. Zapraszamy do obejrzenia kilkuminutowego spotu prezentującego hotel Willa Port Conference Resort and Spa, należący do sieci Condo Hotels Group. Kompleks zlokalizowany jest tuż nad brzegiem jeziora Drwęckiego w Ostródzie, w bezpośrednim sąsiedztwie bulwaru spacerowego. Kłaniam się, ja nazywam się Maciej Kurzajewski, mam ten honor, ogromną przyjemność towarzyszyć Państwu podczas, nie boję się tego powiedzieć, wyjątkowego wieczoru, szanowni Państwo.
Dobry wieczór Państwu. Serdecznie witam gości przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Mam zaszczyt dziś otworzyć ten wspaniały hotel przy Waszym udziale. Jeszcze raz dziękuję za przybycie tak liczne i życzę miłej zabawy.
Szanowni Państwo, to jesteśmy świadkami kolejnego sukcesu firmy, którą reprezentuje pan prezes Słowik, ale także i miasta. Pragniemy, by w tej części Polski, w tej części Europy Ostróda za parę lat przy dalszej współpracy pełniła rolę polskiego Davos.
I see it as an obligation for me to express my deepest gratitude to the group which took the courage and the belief in the future to invest here in this place and to build this beautiful hotel.
I jest moim szczególnym przywilejem powiedzieć, że jestem zachwycony grupą, Biznesową, która podjęła się wysiłku i zainwestowała w to miejsce, w wyniku czego powstał ten wspaniały hotel.
Drodzy goście,
Dear guests,
a przede wszystkim panie prezesie Ireneuszu Słowik.
and dear President Ireneusz Słowik,
Dobrze mieć marzenia
it's good to have dreams
i te marzenia realizować,
and to have them come true
wprowadzać je w czyn.
by putting them into action.
Szanowni Państwo, Panie Prezesie, zacni goście.
Dear ladies and gentlemen, Mr. President, dear guests,
Pragnę bardzo serdecznie gratulować Panu, Pana firmie, bo okazuje się, że jest to również rocznica powstania firmy, 22.
I would like to congratulate you and your company, especially as it turns to be a 22nd anniversary of your company,
Za obecność w naszym regionie.
for your presence in our region.
Dobry wieczór, witam Państwa serdecznie. Serdecznie dziękuję za to, że zechcieliście uczestniczyć w inauguracji naszego obiektu.
Good evening, ladies and gentlemen. I'm very happy and pleased to welcome all of you on this celebration of grand opening of our new hotel.
Wielkie brawa, proszę Państwa. Wyjątkowy, historyczny moment. Miejsce, które od dzisiaj będzie nam się kojarzyć z czymś zupełnie wyjątkowym. Z pięknym hotelem, luksusowym, wyjątkowym miejscu, jeśli chodzi o samo położenie, a także miejscowość, w której się znajduje. Mamy nadzieję, że całemu światu, a na pewno Europie, to miejsce kojarzyło się będzie z Polską, z Mistrzostwami Europy w piłce nożnej, które zostaną rozegrane również na polskich stadionach. Panowie, To właśnie teraz Willa Port Conference Resort and Spa w Ostródzie oficjalnie właśnie została otwarta. Panowie, bardzo pięknie dziękuję.
Ich bin auch sehr glücklich, dass ich bei diesem Event heute dabei sein kann. Und ich kann Ihnen versichern, wir freuen uns darauf, irgendwann im Juli hier dabei sein zu dürfen, wenn dieses große Ereignis ja ihre Früchte trägt.
Jestem bardzo zadowolony być dzisiaj tutaj z Wami i myślę, że w lipcu spotkamy się jeszcze raz na pięknym meczu na otwarcie stadionu w Ostródzie.
Szef kuchni Willa Port jest obok mnie skupiony, wcale nie zdenerwowany, dumny, proszę Państwa, że tak to wszystko znakomicie się układa podczas tego wieczoru, bo to jest znakomity początek czegoś większego, czegoś, na co mamy wielką ochotę podczas najbliższych miesięcy i lat, by to miejsce stało się modne, jak najczęściej odwiedzane. A co może być najlepszym magnesem? Jedzenie.